Na koniec dzisiejszego dnia jeszcze mam taką bardzo fajną e, niespodziankę. E, nie będę mówił, co to za niespodzianka, ale e, no zaraz, zaraz się dowiemy, prawda? I my teraz dzi- dzisiaj, dzisiaj robimy imprezę u Zbysia, bo Zbysiu ma dzisiaj urodziny e, i tam, ale tam ja z urodzin raczej tego nie będę nagrywał, bo, e, bo leci dużo muzyki i, i ta muzyka, ja później, a tam jest ważne, e, o czym się rozmawia i jak ja bym wyciszył to, tą rozmowę, no to, no to już wtedy to nie ma za bardzo sensu. Także nie będę, może jakieś tam fragmenty nagram z tego, ale e, jak będzie muzyka leciała, to ja po prostu tego nie, nie, nie nagrywam, no. Także niesamowita niespodzianka za chwilę.
Yeah. No.
Przyjechała do mnie taka bardzo fajna, bardzo fajna, ciepła, ciepła osoba, e, z którą parę razy już rozmawiałem i tak energetycznie, tak e, po prostu ten jest podobny rezonans, nie? Podobnie, bo e, podobają jej się te jej, e, podobają się te jej klimaty, które mi się podobają i na odwrót. I ona dlatego, dlatego tutaj przyjechała, bo chciała spróbować. Mieszka u mojej, u mojej tam znajomej, u koleżanki e, Sylwii, ale chciała tutaj spróbować i przyjechała tutaj na, na jedną nockę na razie. Ma na imię Asia.
Dzień dobry, <laughs> witajcie.
Asiu, powiedz mi, e, jak się tu znalazłaś w ogóle?
Przyjeżdżając do Kambodży, znałam tylko Sylwię, o której już wspomniałeś na początku tej relacji. I będąc u Sylwii, zaczęłam poznawać kolejnych tutaj Polaków, którzy tutaj przebywają. Natomiast o tobie słyszałam tak naprawdę od początku, bo dzięki tobie Sylwia znalazła się w Kambodży. I Sylwia... E...
Czyli ona ci opowiadała o tej, o tej historii, to, to, bo to też jest historia taka.
Tak, bo Sylwia to też jest historia, tak, bo tak naprawdę to ty tutaj z, zrobiłeś, załatwiłeś Sylwii pierwszy dom i tak ułatwiłeś jej tutaj sam początek, żeby tutaj być. E, I jak przyjechałam do Sylwii, to znałam już ciebie z opowieści. Potem poznałam innych Polaków, którzy tutaj przebywają na stałe, na stałe bądź e, wakacyjnie. E, I również o tobie słyszałam, ponieważ wielu Polaków tutaj u ciebie mieszkało.
Bardzo dużo już.
<laughs> Bardzo dużo, dokładnie.
I przyjeżdżają już po raz drugi.
I przyjeżdżają po raz kolejny, bo masz przepiękne miejsce nad, nad rzeką, gdzie można pływać kajakami. Dzisiaj, dzisiaj udało mi się rano popłynąć kajaczkami i jest to bardzo przyjemna, godzinna wycieczka. E, Nie jakaś bardzo długa, ale przy tych temperaturach jest to wystarczająca odległość. I tak trafiłam w to miejsce, bo wszyscy mi tutaj rekomendowali, że jest cudownie, że, że się śpi pięknie, że są odgłosy ptaków, cykady grają, jest mnóstwo kwiatów, jesteś, jest, czuję, że jestem bardzo blisko przyrody, natury. No i też mam dobry flow z tobą, tak jak wspomniałeś.
No właśnie. <laughs> No, no właśnie, flow.
<laughs>
No y, ja dlatego też robię z tobą filmik, bo, bo tak wiesz, y, przyjeżdżają różne osoby i, i nie, nie z wszystkimi nagrywam te filmiki, a wiesz, chwilę z tobą porozmawiałem i, i wiesz, no jest, jest ta nić, prawda?
Tak, to prawda.
Jest ta nić, no.
Potwierdzam.
E, no to e, tak, to teraz jeszcze powiedz mi o tym, bo spałaś tutaj, nie?
<laughs> Tak.
Spałaś, byłaś w nocy i słyszałaś tę tę muzykę tutaj, tej natury.
Tak. Tak. Muzyka natury, a również, znaczy jedno co, to o czwartej rano y, przebudziłam się, kiedy muzułmańskie śpiewy, ale trzeba powiedzieć, że jest to, jest to kojący śpiew. To nie jest przeszkadzający, ale wybudził mnie w nocy i y, to był jedyny, jedyny odgłos, który był niby jest związany w ogóle tutaj z przyrodą, bo tak to faktycznie to był, jeszcze deszcz padał. Więc tak pięknie było, to tak pięknie uderzało o, o, o dach. Cudownie, naprawdę przepięknie. No i rano, kiedy się otwiera drzwi od chatki i widzi się rzekę, kwiaty, gąszcz bambusów, to jest coś wspaniałego.
No i ja widzisz o tej, e, ta, ta muzyka muzułmańska, ta muzyka muzułmańska, e, znaczy te, te śpiewy, prawda? Te śpiewy e, ich, one mi absolutnie nie przeszkadzają. Oni to robią jakoś tak w ten sposób, że nie, bo ja słyszałem te śpiewy gdzieś tam w innych tych krajach, to one były troszkę uciążliwe.
Tak. Hmm?
Oni tu robią to jakoś tak w ten sposób. Nie wiem, czy to oni tak robią, czy po prostu ta tutaj, że ta Kambodża tak działa na człowieka, że po prostu to cię nie drażni.
To nie drażni, to jest, ja też w, po różnych krajach podróżowałam i w innych krajach zawsze to było i dłuższe, i głośniejsze, i bardziej natarczywe. Tu jest to naprawdę delikatne, że nie jest to nieagresywne, jest, nie jest to jakieś przytłaczające.
No, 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 nie jest to agresywne, no, nie ma tej, no.
Dokładnie tak.
E, no, więc y, bardzo mi się tutaj podoba. W Kambodży poza tym też nauczyłam się, odważyłam się jeździć skuterem. Właśnie wracam z, ze swojego pierwszego samodzielnego shoppingu.
O, właśnie. Ja, ja już pokazywałem jeden, jeden z tobą filmik, pokazywałem, jak w tym błocie tam wylądowałaś, jak żeśmy po tym błocie jechali.
<laughs> To ja.
To był challenge.
Ale ty złapałeś wywrotkę?
<laughs> Nie, wywrotki nie złapałem, ale pokazywałem, pokazywałem jak żeś tam, jak, ja, jak już ten ostatnie takie ten, to ja to pokazywałem.
A. <laughs> A, dobra. <laughs> To, to, był, to był mój pierwszy dzień. Potem był jeszcze jeden dzień, gdzie wjechałam, bo w Kampocie możecie bardzo dużo w ogóle zobaczyć. Tam, gdzie byłam z Rysiem, byliśmy na wodospadach. Innego dnia pojechałam też już skuterem na, do Parku Narodowego Bokor. To się wjeżdża bardzo, bardzo, tam, znaczy bardzo wysoko. Wjeżdża się wysoko serpentynami. E, to był mój drugi dzień na skuterze. Przepiękne miejsce, też do polecenia. E, a dzisiaj jest mój... Nie, w zasadzie dzisiaj jest czwarty, bo wczoraj przejechałam tutaj z koleżanką Sylwią. Sylwia mnie tutaj przeprowadziła od siebie do Rysia, bo ja się bałam jechać sama. A dzisiaj jest mój pierwszy dzień, kiedy sama pojechałam do miasta. Co powiedziałam, że nigdy nie wjadę do miasta azjatyckiego na skuterze. Dzisiaj pojechałam.
No właśnie, chodź jeszcze, chodź, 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 usiądź tutaj sobie, usiądź na chwilę, usiądź właśnie, powiedz o tym, e, powiedz o tym tym, bo, bo ty, z tego co ja zauważyłem, to ty jesteś bardzo odważna, lubisz takie wyzwania, nie?
<laughs> Idę notabene z rzeczą, którą sobie na tym bazarku kupiłam. <laughs> E, ale skutera zawsze się bałam.
No powiedz.
Miałam dwa wypadki na rowerze i myślę, że z tego ja się ogólnie boję dwuko- dwukołowych pojazdów.
No. A dzisiaj pojechałaś w centrum miasta, gdzie y, ja ci powiedziałem, że nie będzie ruchu, a na pewno był ruch.
E, mam respekt. Tak. Nie było bardzo strasznie, ale był ruch, natomiast e, nie wiedziałam, jak mi nawigacja pokazywała, bo najpierw zatrzymałam się na markecie lokalnym. Jeśli tu kiedykolwiek dotrzecie, koniecznie musicie pojechać na market lokalny, Rysiek wam powie, gdzie to jest. To jest e, naprawdę przecudowne zjawisko, wszystko, to jest magia, to jest, to jest bogactwo kolorów, smaków, zapachów, e, ludzie są uśmiechnięci, naprawdę polecam, warto to zobaczyć, bo są i owoce morza, i owoce, i warzywa, i mięso, wszystko, i przyprawy, więc to jest coś przepięknego, naprawdę to trzeba zobaczyć.
Magia.
I dzisiaj zaparkowałam tam sama, gdzie wiadomo, w takich miejscach jest największy ruch, nawet będąc w Polsce, jak e, jeśli wybieram się na bazar, to generalnie wiem, że będzie problem z parkowaniem, a tutaj pojechałam do Azji tym, tym skuterem, który mnie cały czas gdzieś tam przeraża. Po czym okazało się, że nie wszystko dostałam na bazarku, co chciałam dostać. Panie mnie pokierowały, że mam pojechać do mm, supermarketu. Mówię, no dobra, no to spróbuję. Pojechałam, dojeżdżam do jednego z rond na drodze, a tam stoi, to, a to okazuje się, że to jest to rondo sławne Duriana, o którym opowiadał mi kolega, że rondo Duriana to już jest wyzwanie, to już jest challenge.
Ro...
Jak ja zobaczyłam z daleka tego duriana, bo faktycznie to się nazywa rondo Duriana, bo na środku jest taki wielki durian.
Durian, tak, tak, tak.
<laughs> Tak, taka wystawiona rzeźba.
<laughs>
No i jak dojeżdżając do tego duriana, jak się zorientowałam, gdzie ja jadę, mówię, no to pięknie. Ale pokonałam w jedną, potem z powrotem pokonałam w drugą stronę, zatrzymałam się jeszcze w jednym sklepie. Zatrzymałam się również um, w takim miejscu, gdzie liczyłam na to, że zrobię sobie masaż, ale okazuje się, że tam bym miała problem z, z płatnością, bo tu nie wszędzie można płacić kartą.
A.
Ale, że tak powiem, wróciłam jak prawdziwa kobieta z, z zakupami w, w, w trzech sklepach. Zorientowałam się, czy mogę zrobić sobie masaż.
I teraz popijam sobie napój z trzciny cukrowej i chyba pomelo. Nie jestem pewna, co to było. Taki zielony owoc.
Duży.
Tak, grapefruit zielony?
Pomelo. To było pomelo, tak, tak, to jest pomelo, bo tutaj jest...
Pomelo. To było pomelo. Takie, tylko takie ciemne, ciemne, tylko ono jest ciemne.
Tak, tak, one są różne, one są żółte, ciemne, różne, różne są tam odmiany, ale to jest na pewno pomelo, nie?
Okej. Aha.
To jest na pewno...
No to pani na stoisku takim rikszowym ma wyrabiarkę tego napoju i właśnie teraz już sobie to popijam.
I... No. Asia, wiesz co, bardzo, bardzo miło. To, to co powiedziałaś, to jest bardzo ważne, to jest bardzo ważne, bo, bo dużo ludzi się, e, dużo ludzi nie może się zdecydować. Chciałoby zobaczyć tą egzotykę tutaj, ale nie mogą, czegoś się obawiają. Asia tutaj przyjechała, e, przyjechałaś Asia tutaj na dwa tygodnie czy na, na dwa tygodnie i ona już, już to poczuła tutaj, że tutaj jednak, e, no nie wiem jak to powiedzieć, no jest jakaś taka fajna ta magia, że i, i, tak jak ona powiedziała, no ona na skuterku dopiero parę dni jeździ i ona jakoś tak tutaj jest, że, że, że wszystko działa, prawda?
Dwa tygodnie. Tak, tak. To prawda. Ja się jak najbardziej tutaj przekonuję i jest bardzo dużo rzeczy do zobaczenia e, dookoła tutaj Kampotu. E, polecam to miejsce bardzo.
Dobra, dziękuję ci, Asiu. Bardzo fajne było ten, bardzo fajny wywiad, dużo powiedziałaś.
Dziękuję.
To nie jest tak jak ja mówię, bo ja to mówię tak nieskładnie, chaotycznie, no, o, o, no, jest, tak, no, no. A Asia to bardzo ładnie, tak fajnie.
Oj, bez przesady, ale polecam to miejsce.
<laughs> Dobra.
Naprawdę, słuchajcie, czarowne, e, cudownie, można odpocząć.
To miejsce się nazywa Village Life, Village Life Kampot.
Village Life Kampot.
<laughs> Oczywiście ten, e, zapraszasz na mój kanał, tak?
Oczywiście, że tak.
Cambodia Follow My Dream.
Cambodia, follow my dream. <laughs> Of course.
No. Także dzięki serdeczne jeszcze raz.
Ona, ona bardzo wszystkim smakowała, wszystkim. No tam były jakieś tam drobne takie, że, że za, za drobno zmielona, że no bo myśl, bo to generalnie ona, ona była, bardzo dużo było chudego mięsa, nie było dużo tłustego mięsa i dlatego ona taka troszeczkę tak jakby była suchawa, nie? Mi akurat, mi osobiście ona smakowała i wielu osobom też, też ona smakowała, taka w, tym, w takiej postaci, ale też są inne tam podniebienia, że no i on by wolał, żeby ona bardziej była taka, taka wodnista. I, I ta jedna część była, ta jedna część była taka bardziej podwędzona, ta mniej. To ta, która była mniej podwędzona, to myśmy ją pokroili na takie, na kawałki i żeśmy zrobili ją na grillu. I na grillu, jak ona była upie-, upieczona, to ona była niesamowicie, no niesamowicie smaczna. Tak samo, bo, bo smak tej kiełbasy on taki sam, czy ten mniej, czy więcej uwędzona, czy mniej uwędzona. Smak jest taki sam. A jeszcze jak żeśmy ją podpiekli na grillu, no to było, mo-, moje takie zdanie jest, że no ona była przepyszna. Także generalnie opinie na stacji tej kiełbasy, opinie były ba-, bardzo dobre. Były tam takie, że Zbyś, na przykład Zbysiowi, on mówi, że troszeczkę zasłona. On dał tyle, ty-, tyle ile jest tak książkowo tej soli i, i on uważał, że trochę zasłona. Dla innych była y, okej. Także i, i jeszcze tam komuś było, że y, jeszcze ktoś tam wspominał, że za, za mało czosnku, że czosnku. I jeszcze ktoś tam wspominał za mało trochę pieprzu. I także my te wszystkie uwagi, y, żeśmy wzięli, po, y, te wszystkie uwagi ro-, rozpatrzymy i zrobimy ten taki, taki środek, żeby to nie było ani za słone, ani za dużo pieprzu, ani za dużo czosnku, tak żeby to wypo-, wypośrodkować. N-, na pewno żadną przyprawą nie będziemy tego, e, d-, e, nie zrobimy tak, żeby zdominowało ten smak tej, bo ten smak tej kiełba, tego mięska, bo to mięsko jest takie wysokojakościowe i nie chcemy tego za bardzo popsuć jakąś przyprawą, tak jak na przykład Jak Khmerzy robią, no to oni dominują czymś, jakąś przyprawą e, potrawę. Potrafią zdominować. Jest coś dobrego, dodadzą takich liści, że po prostu tylko te liście e, dominują potrawę lub na przykład dodają cukier. E, no to nie, to my nie chcemy tak robić. My chcemy zrobić taką typowo, typowo polską, swojską kiełbaskę. Także na koniec, tak, na koniec tej imprezy jeszcze żeśmy tam e, porozdawali trochę tej kiełbasy, bo e, tam chcemy nawiązać, nawiązać współpracę. Tam był taki jeden chłopak, który ma tam jakiś swój bar. On chce, żeby przy tym barze też była jego, żeby była ta kiełbaska, tam lodówkę będziemy musieli wstawić grilla. No będziemy robili też taką właśnie na grilla, taką jak ta niedowędzona była, to, to będziemy robili na grilla. Będziemy być może też robili surową, taką, że ona będzie surowa. Być może będziemy robili taką, że zagotowana tylko, zagotowana i ja tak jak widziałem, taka bialutka kiełbaska zagotowana, w sklepach widziałem coś takiego, nie? Tylko że to nie będzie sklepowa, <laughs> taka jak w sklepie. To jest całkiem coś innego. Także no, te sma- ten smak jest niesamowity. To, ta kompozycja tych przypraw, które żeśmy zrobili, ona jest niesamowita. Tam poza tam małymi tam takimi niuansami, ale my to wszystko wypośrodkujemy. Już, już ten, już po tym pierwszym dniu już mamy jedno zamówienie, takie na razie nieduże, ale to już też, ale to już jest, to już jest coś, nie? Że, że zaczy, za, zaczyna to ruszać. Także to była taka, ta, to była taka, e, to spotkanie to takie było do próbowania tej kiełbasy, to było próbne, bo myśmy zrobili tylko dziesięć kilogramów. Tego następnym razem, e, nie wiem, czy to jutro już zrobimy już dwadzieścia kilogramów, bo już, e, już będziemy ją odsprzedawać po prostu. Ja jeszcze zrobię taką kampanię reklamową tutaj, e, tutaj na ten, na ten rejon, na ten rejon i na Phnom Penh. E, tylko muszę to wszystko, wszystko ładnie poskładać, e, porobić ładne zdjęcia, e, no tak, żeby to się rozeszło, rozeszło tutaj. I, no i jeszcze oczywiście będziemy w kilku restauracjach tutaj w Kampocie też e, damy próbki tej, damy próbki tej kiełbasy, żeby spróbowali i być może tutaj też będą, będą na pewno zamówienia, bo to jest naprawdę, jest to naprawdę pyszny, pyszny produkt. Także ktoś jak, jak przyjedzie tutaj na dłuższy czas, na przykład z Polski i, i będzie jadł te potrawy tutaj, te khmerskie, to na <laughs> pewno zapragnie, na pewno zapragnie takiej kiełbaski, takiej swojskiej. A poza tym też w kraju, gdzieś tam w Polsce, to, to też nie jest łatwo kupić taką kiełbasę, bo w sklepie się takiej nie kupi. A jeśli się kupi w sklepie, to ona naprawdę, ona naprawdę kosztuje.
E, takiej dobrej kiełbaski to trzeba szukać gdzieś, gdzieś u, u rolników, czy u jakichś tam farmerów, czy jakichś tam hodowców, e, takie, którzy robią to sami, niedużej ilości. No to to jest, będzie właśnie taka kiełbasa, taką, której się nie robi na skalę przemysłową po, yy, na markety, to, tylko to, są, to będą małe ilości tej kiełbasy, bo my nie, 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 nie mamy na razie takiego, yy, takiego, yy, no, takich możliwości, żeby robić to na skalę taką przemysłową po sto, po dwieście kilo na raz. No. Jest, yy, w każdym razie, tak żeśmy liczyli, że jeden wsad, Jeden wsad można zrobić około, około pięćdziesięciu kilogramów. I jak będą, jak będą zamówienia, to, no, to będziemy robić po prostu po pięćdziesiąt kilo. Tylko no jest to, jest to trochę pracochłonne. Pra-, jest to pracochłonne, bo to ja pokazywałem to na filmiku, to, to trzeba przywieźć mięso, to trzeba to mięsko <clears throat> posegregować ładnie, oddzielić tłuszcz od te błony, oddzielić to chude mięsko od tego tłustego. Później to wszystko zmielić, później, później to trzeba za-, zapeklować, odstawić, e, wymieszać to wszystko, to, to, to też, to, to, no to jest cały proces, prawda? Później to trzeba wstawić do lodówki, to musi postać, e, później to nabić, e, nadziać do, na, na, e, nabić to do tych flaków, e, później to trzeba odsuszyć, to jeszcze musi stać dość długo, e, także jest to dość, dość długi proces, ale bo myśmy dopiero pierwszy raz robili, ale e, ja myślę, że dojdziemy do wprawy. Zrobimy sobie tak, że zrobimy sobie tak, że, żeby tą wprawę zrobić na te pięćdziesiąt kilogramów, żeby, żeby, żeby to nam w miarę szybko, szybko szło. W każdym razie tak jak będziemy robili to we dwóch, jeszcze tam Terry nam pomoże trochę, to także to będzie sprawnie szło. Także ten, kiełbaska wyszła bardzo dobra. Chciałem troszeczkę opowiedzieć o tym wczorajszym, o tym wczorajszym spotkaniu naszym tutaj Polaków. Znaczy nie tylko Polaków, bo też Khmerzy byli. O tym spotkaniu, o degustacji, degustacji, tej pierwszej degustacji kiełbasy. I ja tego nie nagrywałem, bo to było, to akurat tak się z, zeszło ze Zbysiami urodzinami. Ja raczej takich imprez nie nagrywam tam, gdzie, gdzie jest alkohol, gdzie... A poza tym byli ludzie, którzy tam też sobie nie, za bardzo nie życzą, żeby ich nagrywać, a i, i też była muzyka. I muzyka, jak jest muzyka, no to ja nie mogę nagrywać, bo no wiadomo, o co chodzi, ja już to tłumaczyłem. No ja, ja mogę tak troszeczkę opowiedzieć o tym, bo, bo byłem przy tym bezpośrednio, także to nie jest jakieś tam e, zasłyszane, tylko to jest po prostu to, co ja wczoraj e, Uczestniczyłem przy tym, prawda, to mogę, mogę o tym powiedzieć, ale też jest to, jest to moje jakieś tam odczucie, nie jest to, bo być może ktoś, kto tam był, może troszeczkę inaczej to widzieć, ja, ja tylko mówię to ze swojego punktu widzenia, jak, jak ja to widziałem. Generalnie, generalnie wszyscy, którzy, bo yy, ta kiełbaska, ona, yy, to było pierwsze, te, to pierwsze wędzenie i ona, tak o, część tej kiełbasy się uwędziła bardzo dobrze, a część mniej, tak mniej była podwędzona i to myśmy zrobili tak, tą, daliśmy tą do degustacji, tą dobrze, dobrze e, uwędzoną. To... Także na koniec e, zapraszam do subskrybowania kanału. E, tutaj jest, e, to jest na wstępie mojego filmu, zawsze leci i na końcu. Tu jest mój numer telefonu na WhatsApp i na Telegram, gdzie można się ze mną kontaktować. E, następnie zapraszam do lajkowania oczywiście, e, do polubienia i do szerowania, czyli, e, czyli dobrze jest też, jeśli e, zalajkujesz i jeszcze jeśli komuś przekażesz e, dalej ten film. No i oczywiście komentarze, prawda? Komentarze też są dla mnie bardzo ważne, bo to też ma bardzo duży wpływ na, na rozwój kanału. Linki do wspomagania kanału będą na dole, na dole w opisie. Linki do wspomagania kanału i do wspomagania NomPoy. No i tam będzie, tam będzie wszystko opisane. Także jeszcze raz, raz zapraszam do subskrybowania, lajkowania i dyskutowania pod, pod filmem.